Uwaga, uwaga!
Od dziesiątego do dwudziestego lipca w Meblarzu.
dziesięć dni bez V A T na wszystko. Najwięcej, najlepiej, najtaniej.
pięć tysięcy metrów ekspozycji najlepszych mebli. Bezpłatny transport do trzydziestu kilometrów.
Salony meblowe Meblarz. Lubin, Towarowa jeden. w w w kropka meblarz kropka p l. Kupuj bez V A T.
Kupuj bez V A T.
M P W I K w Lubinie informuje, że od pierwszego lipca bieżącego roku wchodzą w życie nowe zasady gospodarowania odpadami komunalnymi. Szczegółowe informacje na stronach internetowych w w w kropka odpady kropka lubin kropka p l bądź w w w kropka m p w i k kropka lubin kropka p l oraz pod widniejącymi numerami telefonów.
Spędź popołudnia na kręgielni Regionalnego Centrum Sportowego w Lubinie. U nas cztery tory do kręgli klasycznych od osiemnastu złotych za godzinę za jeden tor oraz dwa tory do bowlingu od trzydziestu złotych za godzinę za jeden tor. Rezerwacja telefoniczna siedemdziesiąt sześć osiemset czterdzieści sześć zero osiem trzydzieści pięć lub zero siedemdziesiąt sześć osiemset czterdzieści sześć zero osiem dwadzieścia osiem wewnętrzny dwanaście. Każdego, kto chce poczuć smak rywalizacji, zapraszamy na czwartki kręglarskie, a wszystkie firmy na Ligę Zakładów Pracy. Więcej informacji na w w w kropka r c s lubin kropka p l. Odwiedź nas na Facebooku.
Lato w mieście nie musi być nudne, wiedzą o tym dzieci, które wakacje spędzają w Legnicy. Miejskie instytucje przygotowały dla nich niezwykle bogatą ofertę imprez i warsztatów odbywających się w ramach półkolonii. Podczas półkolonii czas wypełniony jest co do minuty. Wycieczki i zajęcia sportowe, plastyczne, do tego wyjścia do kina czy muzeum. W taki sposób dzieci spędzają kilka godzin każdego dnia od poniedziałku do piątku. Rodzice natomiast mogą być spokojni o swoje pociechy, bo wiedzą, że są pod dobrą opieką instruktorów.
Na półkoloniach w tym roku mamy sto dwadzieścia dzieci z miasta Legnicy, a zajęcia otwarte to jest liczba dzieci ruchoma. Półkolonia jest formą zorganizowaną. Dzieci są zapisywane od poniedziałku do piątku, przebywają od ósmej do piętnastej, a zajęcia otwarte jest to forma, tak jak z nazwy, otwarta i może przychodzić każdy w określonych godzinach, które tam mamy podane w planie.
Jeździmy na wycieczki czasem.
Gdzie byliście do tej pory na wycieczce?
W zoo. I, No.
I w osadzie Danieli.
No i byliśmy w muzeum. Oglądaliśmy różne sukienki.
Malowanie.
Czasem wychodziliśmy na dwór na klasy.
Graliśmy w różne gry, na przykład mini playback show i w ogóle yy, talent show.
Albo
Młodzi legniczanie odwiedzili Muzeum Miedzi. Dzieci uczestniczyły tam w zajęciach, podczas których same projektowały swoje ubrania.
Z okazji trwających wakacji postanowiliśmy przygotować także propozycje dla najmłodszych legniczan. W ofercie mamy kilka warsztatów. Te, które rozgrywają się za nami, są jednym, jednym z nich.
Warsztaty, które, w których teraz dzieci biorą udział, to towarzyszą wystawie Wiosenny Pokaz Mody. Jest to moda kobieca z lat tysiąc dziewięćset dziesięć do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt i stroje zostały sprowadzone z Muzeum Narodowego we Wrocławiu.
Oprócz zajęć, które odbywają się w mieście, dzieci podczas wycieczek odwiedzają wiele ciekawych miejsc na Dolnym Śląsku.
Przygotowaliśmy wiele atrakcji, dzieci w każdy czwartek wyjeżdżają na wycieczki, są turnieje, gry zręcznościowe, mini playbacki, różnego rodzaju szachy, łucznictwo, wszystko to, co nam przyjdzie do głowy, wszystko to przekazujemy dzieciakom.
Do akcji letniej oprócz szkół i świetlic włączył się również Ośrodek Sportu i Rekreacji, Legnicka Biblioteka Publiczna oraz Legnickie Centrum Kultury.